No, daj. Daj. Daj wujkowi. Dziękuję, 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 dziękuję. Daj ósemeczkę. A daj mi jeszcze ósemeczkę, Aleksik. Zrobimy kuku? Aleksik, chodź. Daj ósemeczkę. Aleksik. Daj ósemeczkę wujkowi. Daj, ale daj mi to. Tam mi daj, daj tam to. Chodź. Tu, Aleksik, zobacz, tu. No, gdzie mamy kółeczko?
O co w ogóle chodzi?
No. Chodź, poszukamy kółeczka. No, masz, chodź. Chodź, Aleksik, chodź.
Nie.
Chodź, chodź, tak. Chodź, Aleksik. Chodź, masz. Tak.
Bierze się.
Chodź. Masz. Ale Aleksik, przynieś mi ósemeczkę.
I daj, daj wujkowi ósemeczkę. Zanieście wujkowi ósemeczkę, tam leży. Zanieś.
Tak, tak.
Dziękuję. I podziękujesz, podziękujesz, dobrze?
Chodź, Aleksik, tu.
No, zanieś wujkowi.
Może ja ją wezmę i włożę, to on przyjdzie. Jak zobaczy, że ósemka jest włożona, to...
No, idź zanieś. Co ten wujek tam? Idź zobacz, co on tam robi. No, wsadź tam kółeczko. No, wsadź kółeczko.
Tu.
O, patrz wujek co zrobił, zobacz.
Tu.
Patrz, zobacz. Zobacz, co wujek zrobił.
Aleksik, zobacz.
Zobacz, co
Zobacz, tu.
Zobacz.
Ale Aleksinia, chodź. Zobacz, tu.
Już mam dosyć.
Chodź, zrobimy kuku.
No, zawołaliście.